Nawzajem. Powodzenia.
<laughs>
O, a to jest turniejowe, czy jak ustawiłeś?
Turniejowe.
To okej. No. Ej, tu AWP leży. Gramy bez AWP. <laughs> Brawo. Czemu nie mam mojego skina do kałacha? Źle mi się gra. Ło!
Daj!
Ha, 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 leż tam.
No patrz, coś ogląda non stop. Nie wiem, kto to.
To z twoich znajomych, bo ja nic nie mam.
No.
O, ła. Nic nie siadło. Ej, sik.
U mnie też nikogo nie ma.
Ty czemu puszka się poruszała tutaj? Ło.
Jak?
Nie wiem.
Zdobyłeś Ace'a.
Jest! Mój któryś ace w życiu. <laughs> Żartuję. Nie no, w sumie. <laughs> GG. Nie umiesz się bawić, pisze się aksa, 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 aksa. Jak cię winogrono uczył.
No nie uczył.
A, to słaby jest. No wychyl się. No nie. Aha, bo tu Kevlara nie ma, ja się zdziwiłem, czemu dostałem jedną bańkę zemki. Dobrze, że o skiny nie gramy. Wow! Ha!
No!
<laughs> Jak weszło? <laughs> Ten na czacie co pisze. Czołem w klawiaturę. Wow! Au.
Nie żyję. 1 HP.
Ja miałem... Jasne, 1 HP.
Żartowałem.
Ja miałem 2 HP, bo mi walnąłeś heada przez skrzynkę.
<laughs>
A ty z M-ki czy z kałacha?
No i dobrze. Skałacha.
To dziwne, że nie zginąłem.
No też się dziwię.
Dostał raz. No kurde, jak ty strzelasz? No nie. Wow, ej, dobra. Skąd? No nie, nie zdążyłem strzelić. Ten co z M-ki strzela.
28 sekund mi to zajęło.
Długo.
No.
Ja bym to zrobił w 3. No nie! Ale lipa, zadałeś mi 215 obrażeń, nie? W 4 strzałach.
Kombaka robię.
No było 4-2. No kurczę, jak ty strzelasz z tego? No nie, no nie. Nie wierzę w to.
Sorry, nie ten guzik. No serio? Nie wierzę w to, nie?
Easy peasy.
Głupi aimbot. Cały czas mi walisz heada przez skrzynkę, nie? Ja nic zrobić nie mogę.
Serio?
Mhm. Teraz też dostałem, zostało mi 5 HP.
<laughs> Ja cię.
Co? Inaczej szans nie mam. Ty wiesz... Nie, dobra, nie, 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 te nie. Nie, jednak tydzień grania, znaczy tydzień nie grania to jednak za duża przerwa.
Ja 2 tygodnie nie grałem, nie marudź. I dopiero to piąty dzień.
Ja na pewno.
Wiesz co, nawet nie strzeliłem.
I dobrze ci teraz. Teraz ja zrobię comebacka, nie?
Tobie nie można. No, mógłbyś powiedzieć, że chociaż masz AWP.
<laughs> Ale co tu mówić dużo?
No, tak.
Nie, bo ja inaczej nie mam szans. Ej. Nieładnie. Wiem, że i tak zaraz dostanę headshota.
No, gdzieś ty był? Menda.
No, ja byłem na tym podejście. Dobra, 7-8, nieźle, nieźle. O, mój usp. Izolator. Masz jakiegoś czerwonego skina?
Nie.
Nie widziałeś tego.
Ej, w ogóle ja nie wiem, czemu ja strzeliłem w ten podest, nie? Jak ty byłeś zupełnie po drugiej stronie. Chyba mi się odpalił aimbot i strzelałem w gościa, który był na innym serwerze. Ale mi lagnęło. Ja w ogóle cię zabiłem i cały czas klikam.
Przeczytałeś?
Tak. Tak nieładnie trochę.
To powtórz.
<laughs> Co się właśnie stało? Co się stało? Możesz mi powiedzieć?
Nie wiem.
No właśnie o to chodzi, że ja też nie wiem, nie? O nie, ta są za łupą. Ha. O nie, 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 nie. Nie, jak mi celownik. Ej, ty dostałeś heada przez skrzynkę?
Nie.
Bo cię tego.
Dostałem tym karabinem, co miałeś wcześniej.
No tak, kałachem dostałeś, ale za 42?
Mhm. Mhm. Chyba.
Nie widziałeś mnie. No nie. No nie, zdążyłem strzelić.
Nie trafiłem wcześniej.
No a ja teraz nie zdążyłem strzelić, nie? <laughs> Ten se AWP zmienia na AWP.
Ty grasz na jakiej ręce?
Co mówisz?
Na jakiej ręce grasz?
Prawej. No, poczekaj, no. Ja ci gadam. A ten mnie zabije.
<laughs> Nie umiesz gadać i strzelać jednocześnie?
Nie, bo ja mam pod przycisk pod myszką tutaj taką mam myszkę i jak trzymam gadam, no to jest trochę ciężko grać.
Ale gadamy przez Steama.
Właśnie, mam pod przycisk.
Ha, ha. A, miał być Colt Zero. Nie!
No awkę chcę brać, no nie zdążę. No, nie zdążyłem.
Skrzynka blokuje.
Powiem ci, łatwiej było z tą, jak tam grałeś z winogronem.
Dostałem. I to ostro. Nie wierzę w to. Jaki pech!
Dostałem dwa heady przez skrzynkę. I nie wiem, jak to przeżyłem.
Cheater! Oszukista! O ja. Nie, już cię widziałem. Znowu dostałeś heada przez skrzynkę.
No.
Ja. To jest mój jedyny dzień, w którym mogę zagrać w CS-a.
Co się stało?
Chyba dostałeś headshota, ale nie jestem tego <laughs> pewien. Oh my god. Na czacie.
Wiesz co, chyba... Nie wiem, chyba ze zmęczenia spadłem.
Wow, ej, skąd ty tutaj?
Nie! Widział moją lufę.
No znów nie zdążyłem. No i o to chodzi.
Ej, chyba mam za dużą lufę, a w spodniach się nie zmieści.
Taka długa. <laughs> Nie, nie.
Heheszki.
Ja nie sądzę. Heheszki.
Wow. Nie wierzę, przegrałem z drugoklasistą, ale wstyd.
<laughs> Nie mogę.
Nie, nie, dobra, nie, ja wyłączam CS-a. Nara.